James Sullivan to puszysty niebieski potwór, który pracuje dla korporacji zajmującej się produkcją energii. Przez drzwi portalowe specjalnie wyszkolone potwory przenoszą się do świata ludzi, do pokoi dzieci i straszą je. Płacz dzieci wytwarza energię, która sprawia, że świat potworów jest elektryczny, ale praca jest niebezpieczna. Uważa się, że dotyk dziecka może zabić potwora. Wraz z Sullim pracuje tam jego przyjaciel, jednooki zielony Kalebes Mike Wazowski. Sully jest bardzo szanowanym pracownikiem w firmie, podczas gdy Mike jest tylko asystentem. Podczas kolejnego dnia pracy Mike i Sally spotykają swojego znajomego Randalla, który jest przekonany, że dziś ustanowi rekord dziecięcych krzyków, przewyższając rekordzistkę Sally. Ale znowu zawiódł. Dzieci są dla nich tak niebezpieczne, że nawet ich rzeczy są uważane za trujące, więc z powodu skarpetki na szyi jednego z potworów, specjalnie wyszkolony oddział w kombinezonach antyradiacyjnych przybył do korporacji, aby ją zutylizować. Nie jest to jednak jedyny problem, jaki może się pojawić. Henry J. Waterbuck, szef firmy, obawia się, że firma zbankrutuje, ponieważ dzieci stają się coraz bardziej przerażone, ponieważ jeśli nie ma krzyku, nie ma energii. Henry mówi Sally, że liczy na to, że uchroni firmę przed bankructwem. W tym czasie asystent Mike myśli tylko o swojej wężowłosej dziewczynie Celi i jest nieodpowiedzialny za papierkową robotę. Mike prosi Sally, by odebrała i oddała jego raporty, ponieważ musi iść z Celią do restauracji. W upiornym warsztacie Sally zauważa drzwi portalowe. Zaciekawiony zagląda do środka, ale nikogo tam nie znajduje. Ale kiedy Sally się odwraca, widzi małą dziewczynkę bawiącą się jego ogonem, która jest nim bardzo zainteresowana. Sally krzyczy, wpada w panikę i ucieka od dziecka, ale mała dziewczynka wydaje się bardzo lubić futrzanego olbrzyma i podąża za nim. W międzyczasie Randall załatwił swoje sprawy w pokoju dziewczyny i odesłał drzwi. Sally nie wie, gdzie ją teraz umieścić. Futrzasty, uroczy potwór przerywa randkę Mike'a i rozpoczyna rozmowę, mówiąc, że widział drzwi w sklepie, a obok nich Randalla. Mike zakłada, że Randall postanowił oszukiwać i podkręcić swoje wyniki. Dziecko ucieka z torby, a potwory, które go widzą, wpadają w panikę. Służby ratunkowe zostają natychmiast wezwane na miejsce zdarzenia, a Mike wraz z przyjacielem i dzieckiem uciekają. W mieście rozpoczynają się poszukiwania, a w międzyczasie bohaterowie zaciągają dziewczynę do swojego domu, uzbrojeni w improwizowane przedmioty, ponieważ nadal uważają ją za niebezpieczną. Dziecku spodobała się zabawka Mike'a, ale zielony kumpel zabrał ją, powodując głośny płacz. To spowodowało, że światła w ich pokoju rozbłysły, co przyciągnęło helikoptery poszukiwawcze. Przyjaciele próbowali zwrócić zabawkę, ale sytuacja stawała się coraz bardziej histeryczna, aż Mike potknął się i wtoczył do kosza na śmieci. Dziewczynka była tym bardzo rozbawiona i śmiała się, co spowodowało skok napięcia w całej okolicy.
Mike próbuje wymyślić plan pozbycia się dziecka. Sally zdaje sobie sprawę, że zaczyna się do niej przywiązywać. Kiedy kładzie ją spać, odkrywa, że boi się ona Randalla. Sally proponuje Mike'owi, że odda dziewczynie jej drzwi, ale Mike uważa, że jest szalony, ponieważ pójście z nią do korporacji jest niezwykle niebezpieczne. Znajdują wyjście z sytuacji, tworząc dla niej kostium potwora. Sally bawi się z dziewczyną w łazience, podczas gdy Mike próbuje zdobyć klucz do drzwi od ładnej sekretarki, której ta odmawia, urażona faktem, że Mike nie oddał jeszcze raportu. W toalecie spotykają Randalla, przed którym ukryli się w kabinie, a z jego rozmowy z towarzyszem dowiadują się, że szuka dziecka. Mike kradnie klucz i przywołuje drzwi, ale nie wyglądają one jak drzwi dziewczyny. Sally jest przeciwna wpuszczaniu jej do cudzych drzwi. Na korytarzu spotykają Randalla, który od niechcenia zaczyna wypytywać ich o dziecko. Fioletowy potwór widzi zdjęcie Mike'a w gazecie i jest przekonany, że Wazowski jest w jakiś sposób zamieszany w zniknięcie dziecka. Mike zarzuca Randallowi, że gdyby nie zdecydował się oszukiwać, nic z tego by się nie wydarzyło. Randall wyznacza czas, w którym drzwi dla dziecka będą na stacji, a Wazowski musi je odzyskać na czas. Sally nie wierzy Randallowi i nie chce zrezygnować z Bu, czyli imienia, które nadał dziewczynce. Mike jest zdeterminowany, aby udowodnić, że drzwi są bezpieczne i decyduje się wejść do pokoju jako pierwszy. Natychmiast zostaje przykryty pudełkiem. Wraz z nim z pomieszczenia wychodzi Randall. Sally podąża za nim, a trop prowadzi go do piwnicy budynku. Randall jest bardzo zaskoczony, gdy w pudełku zamiast dziecka znajduje Mike'a. Jak się okazało, Randallowi nie zależało na rekordzie, chciał zrewolucjonizować branżę zastraszania. Postanowił zademonstrować Mike'owi swoją maszynę, którą nazwał Screamerem. Sally ratuje Mike'a i razem wybiegają z budynku, ale przy samych drzwiach Sally zmienia zdanie i postanawia poprosić swojego szefa o pomoc. Pan Waterfoot nie dał mu dojść do słowa, namawiając go do pokazania nowicjuszowi swoich umiejętności na onieśmielającym symulatorze. Sally warczy, ale przeraża nie tylko sztuczne dziecko, ale także prawdziwe. Próbuje pocieszyć Bu, ale dziewczyna jest niepocieszona. Henry rozpoznaje, że jest to ludzkie dziecko i traktuje je raczej spokojnie. Woła do drzwi. Mike mówi, że drzwi nie należą do niej. Waterbuck odpowiada, że to właściwie ich drzwi. Randall pojawia się przy drzwiach, a Waterbearer wpycha ich do środka. Wchodzą do ludzkiego świata. Mike jest zły na swojego przyjaciela za to, że nigdy go nie słucha i przez to zawsze wpadają w kłopoty. Spotkali dobrodusznego bałwana, który również został wygnany ze świata potworów. Udzielił im schronienia w swojej norze. Sally odkrywa, że w pobliżu znajduje się wioska z dziećmi. Postanawia wrócić do swojego świata i uratować dziewczynkę.
Mike jest bardzo niechętny Sally za taką zdradę i odmawia pójścia z nim. Sullivan dostaje się do jego świata i ratuje Boo przed krzykaczem. Nosiciel wody rozkazuje Randallowi go powstrzymać. Wywiązuje się nierówna walka. Sally spotyka Mike'a, który przeprasza go, jednocześnie nieumyślnie pomagając mu pokonać niewidzialną jaszczurkę. Sally, Mike i Boo udają się do stacji przy drzwiach, by dogonić tę właściwą. Randall plącze się za nimi, a firma unika go, podróżując od drzwi do drzwi. W pewnym momencie Randallowi udaje się złapać dziewczynę i nawet prawie rzuca Sullivana na ziemię, ale dziewczyna nagle ochwaciła się i obroniła swojego futrzanego przyjaciela. Randall został wygnany do świata ludzi, gdzie został pomylony z krokodylem i pobity na śmierć łopatą. Znajdują właściwe drzwi, ale są one pozbawione zasilania. Mike próbuje rozśmieszyć Boo, aby drzwi dostały zasilanie, ale mu się to nie udaje. Waterbug chce ich wydać tajnym służbom, ale przyjaciele są przebiegli i dziewczyna wymyka im się spod kontroli. Waterbug ściga Sally i dziewczynkę, Sally zwabia szefa do sali treningowej i wymusza przyznanie się do winy. Waterbug wyznaje swój przebiegły plan porwania dzieci dla firmy, a wszystko to zostaje zarejestrowane przez kamerę. Mike i tajne służby przyglądają się z boku. Waterbug zostaje aresztowany. Piękna sekretarka nagle staje się szefem tajnych służb. Dziewczyna zostaje w końcu odesłana do domu, ale pod warunkiem, że drzwi zostaną trwale zniszczone. Sally zdaje sobie sprawę, że więcej jej nie zobaczy i nie może powstrzymać łez. Drzwi są zniszczone, Mike podnosi drewnianą drzazgę i daje ją przyjacielowi. Fabryka jest zagrożona zamknięciem, a Monster World przeżywa globalny kryzys, ponieważ krzyk dzieci był jedynym źródłem energii elektrycznej. Ale wtedy w głowie Sally pojawia się genialny pomysł. Skoro śmiech dzieci przynosi o wiele więcej energii, dlaczego by go nie wykorzystać? Korporacja strachu staje się korporacją śmiechu, a potwory, zamiast straszyć dzieci, zaczynają je rozśmieszać. W tym przedsięwzięciu Mike osiągnął znacznie więcej niż jego towarzysz. Mike wyciąga Sally'ego ze środowiska pracy, mówiąc mu, że ma dla niego niespodziankę. Sally widzi drzwi Boo w kawałkach i wkłada ostatni odłamek. Drzwi zamykają się, a on wchodzi do środka i widzi małą dziewczynkę, za którą tak bardzo tęsknił. I to jest historia Monster Corporation. Napisz swoją opinię o kreskówce w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować kanału.